Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Jestem ciekaw, czy jeszcze poznajecie to. Tak, to nasza pierwsza baza. A wróciłem tutaj z tego prostego powodu, że chcę zdobyć trochę surowców i przypomniałem sobie o naszych jaskiniach. I postanowiłem tutaj wrócić, żeby zwiedzić sobie jaskinię jakąś. Tak, więc zwiedzimy jaskinię. Chwila. Sobie podróżowałem, więc włączyłem Peaceful, ale teraz zmieniam na harda. Jesteśmy znowu hardkorami. <laughs> Zaczniemy od tej jaskini. Jestem ciekaw w ogóle, jak ona jest głęboka. Żal. Eee, żal. Może mnie znowu oszukali. Zaraz zobaczymy. No. Trochę żelaza. Zawsze coś. No nie? Pamiętajcie, żelaza nigdy za mało. Zawsze potrzebujecie więcej. Lagi teraz się czepiają mnie bardziej niż zwykle. A wojwym nie mógł niestety dawać odcinki z tego prostego powodu, że oznajmił mi, że też wyjeżdża. I niestety musieliście trochę pocierpieć i nie było żadnych odcinków. A ja wróciłem wczoraj, wrzuciłem już odcinek siódmy i teraz nagrywam już odcinek ósmy. Dobrze, skoro stwierdziliśmy, że tam nic nie ma, to przechodzimy do następnej jaskini. Tej tutaj. Tutaj była jakaś jaskinia, z tego co pamiętam. Czy mi się tylko wydaje? O, już sam nie wiem. Dobra. Chodźmy tam. Tutaj była jaskinia. A, lagi, kupię lagi. No i da, tutaj jest nasza fabryka obsydianu. Może go nawet zbiorę sobie. Czemu by nie? No nie. Wow. Jaskinia. I to prawdziwa jakaś. O, kończy mi się. Poko- pochodnie mi się kończą. Nic nie ma. A, oszukują mnie. Tutaj jest.
Mam wrażenie, że to wszystko to jeden ogromny korytarz. Wiecie? No cóż, kończą mi się pochodnie. Nie mam węgla. To bardzo źle. Co was, nasz, co ja mogę zrobić? Zebrać węgiel. Tylko skąd? Jezu, już się gubię. Holender. Jak, jak... A, tutaj jest wyjście, dobrze. Dobrze, nie zgubiłem się. Przynajmniej nie aż tak bardzo, jak się tego obawiałem. A tutaj mamy łatwy powrót. Dobrze. Wezmę mój kubełek. Wierny. Niewierny. Jak to woli. Pójdę tutaj i ukradnę trochę lawy. Dobra. Właściwie ukradłem całą lawę. Tak. Dobrze widzicie. To jest obsydian. Co gorsze, ten tak właśnie się zdobyła obsydian. Musicie mieć lawę. Ale co gorsza, z lawy nie można zrobić nieskończonego źródełka. Więc mamy problem automatycznie. Bo gorzej o lawę niż o wodę. Dobra, wydobędę to. Obsydian się wydobyła piętnaście sekund. Dobra. Ej, obsydian! Gdzie ty kurwa wlazłeś? Co za szmata. Obsydian, ty szmato. No dobrze, muszę wrócić na górę. Płyniemy pod prąd. Jacek Superhero płynie nawet pod prąd. O, boję się.
O, udało się. Be- będzie problem. Ostrzegam, że będzie problem. Ja nic nie słyszę. Bo jest w ogóle prawie nic nie słyszę. Mam tak niski dźwięk. Wiem tylko jedno. Muszę wrócić do bazy. <gasps> Creeper. Fuck. Udało się. Dobrze, dobrze. Jeden zabity. Jeszcze pięćset innych zagrożeń na mojej drodze. Właśnie słyszę zombiaka. I co gorsza, nie wiem skąd. Creeper. Ile creeperów, Boże święty. Zombiak. Mnóstwo zombiaków. Ajajaj. To nie było miłe. Dobra, wieje stąd. Tutaj. Szybko, szybko. O, udało się. Dobrze. Mam tutaj węgiel? Oczywiście nie mam węgla. Żal. Ale co ja mogę zrobić na to? Nie mam żadnego wyboru. Muszę tutaj czekać. Mieć nadzieję, że nic mi się nie stanie. Nie wyskoczy na mnie creeper z nie wiadomo skąd, ani szkielet. Dobrze, więc przeczekam, przeczekam noc. Beza. Teraz zrobię cięcie. Na razie. Okej. Jest już dzień. Mam nadzieję, że wszystko, co tu żyło, się spaliło. O, oprócz pająków i creeperów oczywiście. A my idziemy eksplo... Um, a ja muszę zdobyć węgiel. Dopiero gdzieś sobie pójdę. No, a zaraz pójdziemy... Pójdziemy, pójdziemy, gdzie pójdziemy? E, pójdziemy na jaskinię. Dalej. Dalej, słysz, dalej w głąb. Wow. Dokładnie to, czego nam potrzeba. Czyli nie zombiaków. Dobra, wieje stąd. A, boję się. Nie zabijaj.
Dobra, mam węgiel, ale nie mam patyków. Co zrobi Co zrobi Jacek? Zabije świnię, które kampią mu pod bazą. Okej. A teraz na serio. Ciebie się pozbywam, ciebie się pozbywam. Ciebie biorę. Przerabiam wszystko. Znowu wszystko. Ty się jeszcze przydasz?